No pa.
Ty, chihuahua.
Hał, hała.
Weź się przypierdol.
<laughs>
Nie ma problemu, ja cię zasłonię, spokojnie.
Okej.
Kit, kit. Rozpalić ci? A, nie trzeba.
A może chcecie coś ciekawego?
Nie, nie, jest git.
Nie?
Jest git.
Nie dzisiaj? Na pewno?
Na pewno. Git jest, hałhała?
Hałabanga.
Hałabanga. Hałabanga. Wrzeszczysz. Czego tam miauczysz, kurwa, w tej celi? Co? Siad! Leżeć! Daj głos! Szukaj kapeli! Pasuje. Do radiowozu. <laughs> Aha. No już, już, Jezus, już, no. Idzie, idzie, idzie za panciem. Pasuje. Lecymy. Kogo jesteś? Masz obrożę jakąś? Identyfikator? Poka tą obrożę. Właściciel Samir. <gasps> Alkoholik! Atak!
Nie, nie! Nie, nie, nie! Pies mnie goni!
O!
Rzuć mi go na komendę do celi, a po drugie jakiś fąfel na komendzie.
Szukaj depresji, szukaj depresji. Szukaj.
Ty, Pisiekela.
Znalazł. Mądry pies jak chuj.
Restaurante przedłużenie umowy za... Dzwonili, żebym ci przekazał.
Tydzień temu dostali. Gdzie tydzień temu, kurwa, w sobotę?
No to co jest?
Mojka 9.
Nie.
Ale bydle.
Nie no kurwa, potato na hormonach nie może być K9.
Dobrze. Może być.
No nie.
Hał, hała. Tfu.
No.
Łof, łof.
Tfu!
Tfu, hał, hała.
<laughs>
Tfu.
Tfu, hał, hała.
Tfu, hał, hała.
Tfu!
Mua, hał, hała.
Pierdalaj, bejsrocie.
Hał, hała, tfu.
Dobrze, hał, hała. Tam będzie pierdolił.
Kęk, ty czekaj, bo zaraz wam przyniosę aresztowanego.
Łof, łof.
Dla szefa pierdoli coś.
Ja czekam. Zajebisty.
Siad!
A to nie do mnie.
Hej, czy ty zrobiłeś siad?
No właśnie.
Nie.
Bo ja ludzi szkole, kurwa mać.
Hej. Kurwa, jak psa.
Jakby szkolił jak psa, to chociażby quality jedzenie dostawali. A nie jakieś gówno z restaurante. <laughs> Chyba cię oszczał właśnie.
Przecież to nawet nogi nie podniosło.
<laughs> Jak ma lagę 30 centymetrów, to po co?
Bo to szóstka.
To kurwa, przecież bym ciągnął ją po ziemi.
Ale laga mu się odbija o kolano.
Ja pierdolę, do popkultury jeszcze.
Hał, hała, jedziemy do złodziei z restaurante.